Siemanko, dzisiaj nie pada, więc znowu plenerowy spacer. Chcę znowu wam coś ciekawego zrobić. Kupiłem kilka rzeczy, zrobiłem syrop cukrowy. To teraz postaram się go wykorzystać. Skoro kupiłem miętę, limonki, hmm, to ciekawe, co to może być. Tworząc te filmy, chciałbym, żebyście wy tak samo nie bali się po prostu e, robić czegoś po swojemu. Ja tylko daję wam przykład, że taka zabawa składnikami jest po prostu, no, czasem nawet konieczna. Jako że nie zawsze mamy pod ręką takie klasyczne składniki, których potrzebujemy, to warto po prostu co jakiś czas dorzucać jakieś nowe produkty do swojej spiżarki. No i je możemy przetwarzać na dżemy, na suszone owoce. Zawsze jak jest sezon na truskawy, to pakuję po kilka kilo. Ładnie je obieram, kroję na ćwiartki i mrożę je. A po to, żeby nawet właśnie w takie dni jak dzisiaj, czyli kiedy jest chłodno, już te truskawy są niedostępne, żeby zrobić coś ciekawego. A z takich fajnych rzeczy to na przykład ja lubię wypić sobie Cuba Libre, ale zamiast lodu dodaję mrożone truskawki. Słuchajcie, jeszcze dwie nieistotne sprawy techniczne. Jeśli chodzi o na przykład te liście, to nie dlatego, że jestem super influencerem, ale te stoły są strasznie brudne, no i brzydkie. A druga rzecz to mam nadzieję, że ten mój nowy stojako statyw się nie rozwali. Bo nie ma to jak oszczędzać na pierwszych produkcyjnych rzeczach. Ale wiadomo, od zera do milionera. W planie mam zrobić mojito, lecz to będzie taki twist na mojito, czyli to będzie moja wersja klasycznego przepisu. Podstawa oczywiście w każdym mojito to jest mięta. Ja kupiłem tutaj na tym bazarku w hali mirowskiej, ponieważ jest bardzo mięsista. Już najlepiej owinąć ją w taki ręcznik papierowy i zamoczyć wodą. Wtedy ona będzie długo trzymać. Mam limonki, jako że mam dosyć dużą szklankę, taką półlitrową, więc zużyję całą limonkę. Mam kilka mrożonych truskawek oraz mam jeszcze mój syrop z trawy cytrynowej i rum. Rum, jaki wybrałem, to jest Bacardi Oakheart typu spicy. Wiem, że wyglądam jak Rumun w cygańskim zoo, ale jest dosyć chłodno. Miętę obrywamy dół, a szczyty pozostawiamy całe. Jeszcze jednym takim sposobem jest, żeby z góry, jeśli są długie listki, z góry o, objechać. Dobrze, jeśli już mamy tutaj wszystkie szczyty, zbieramy je do, razem do kupy zusammen. Nie urywamy tego, tylko obcinamy nożem.
Dobra, i mamy teraz gotowe garni, czyli ozdoba na sam szczyt. W swojej pracy jako barman staram się wyrobić jakiś rytm albo yy, metodę pracy, tak żeby sobie przyspieszyć każdy element. Ja staram się pracować etapami. Te same koktajle robić zawsze w ten sam sposób, ewentualnie z tą samą kolejnością. Tak, żeby wyrobić sobie prędkość i nie myśleć o tym, a móc rozmawiać na przykład z gośćmi podczas tego, jak ty robisz koktajl. Na początek limonki. Zazwyczaj w pracy w koktajl barach y, staramy się wykroić tą białą część, ponieważ jest ona gorzka. Kiedy nie mamy na to czasu i robimy to bardzo szybko, no to po prostu olewamy ten temat. Kroimy limonki normalnie, tak jak widzimy. Najpierw boczki tutaj ścinamy, bo to jest w sumie niepotrzebne. Dobra, mam tutaj dosyć dużą y, tą szklankę. Wrzucam tutaj jedną całą limonkę, czyli przekrojoną na sześć części. Sporo barmanów popełnia ten błąd. Oczywiście to też zależy od naszej kreatywności, więc ja nie krytykuję tego, jak ktoś inaczej robi. Ale na pewno nie jestem za tym, aby do limonki wrzucać od razu miętę i ją ugniatać. Mięta jest na tyle intensywna, że nie potrzeba w ogóle jej ugniatać. Wystarczy nawet klasnąć w dłoni, ona już jest aromatyczna. Zazwyczaj wlewa się około dwudziestu mililitrów syropu cukrowego. Ja, jako że to jest taka podwójna porcja, i tak wleję nie więcej niż dwadzieścia, a nawet piętnaście. To, czego używam, to jest jigger, czyli to jest taka miarka barmańska, czterdzieści mililitrów, czyli ta większa część, a ta mniejsza to jest dwadzieścia. Owoce pod wpływem cukru otwierają się łatwiej, puszczają soki, dlatego najpierw robimy właśnie to. Ja ugniatam, dodatkowo ze skórki, z limonki puszczają olejki smakowe i zapachowe. Teraz wrzucamy miętę, ale ja zanim wrzucę miętę, chciałbym jeszcze swój taki dodatek ekstra wrzucić, czyli yy, mrożone truskawki. Zamiast mrożonych truskawek możemy wlać też pire truskawkowe, czyli po prostu zblendowane truskawki. Kolejnym etapem to wrzucenie mięty. Można je ugnieść lekko i to już wystarczy, żeby uwolniły swój aromat. Troszkę tego jest za dużo, ale wrzucę, żeby się nie marnowało. Poza tym mięta jest bardzo zdrowa. Wspomaga nasz układ trawienny. Długo nie trzeba było czekać, aby nasze truskawki puściły sok. Ok, teraz przechodzimy do dosyć ważnej części, mianowicie wlanie miarki alkoholu rozgrzewającego. No, generalnie przebija się tutaj słodycz, więc y, dla osób słodkolubnych będzie to bardzo dobry rum. Wlałem teraz jedną miarkę, ale tyle się tutaj nachodziłem, nastarałem. Szkoda, żeby to była tylko jedna miarka, więc wleję jeszcze drugą. W końcu jest bardzo zimno. Nie trzeba jeszcze na tym etapie, ale ja lubię zawsze przemieszać.
Wygląda to bardzo dobrze. Teraz normalnym zabiegiem w upalne lato byłoby to zasypanie lodem, przemieszanie i dopełnienie wodą gazowaną. W niektórych miejscach oczywiście leje się Sprite, klasycznie leje się wodę gazowaną. I na koniec dosypujemy lód, dajemy ozdobę i gotowe. Jako że teraz nie są normalne warunki i nie jesteśmy na jakiejś fajnej wakacyjnej wyspie, więc yy, pijąc lód pewnie bym od razu dostał jakieś choroby gardła. Gorącą wodą to też jest super pomysł. Nie dość, że to jest rozgrzewające, to też z miętą dosyć dobrze zadziała na mój organizm. Dobra, damy mu chwilę odpocząć, żeby to wszystko się tutaj przemieszało. Tak jak wspominałem wcześniej, na górę możemy dać właśnie szczyt mięty jako ozdobę. Ręce strasznie mi już zmarzły. <laughs> Zaraz będą sztywne jak kamień. No i dobra, tą miętę wrzucę też do środka. I muszę już się napić tego, bo nie wytrzymam dłużej. No, tak jak myślałem, alkoholu nie czuć zbyt mocno w tak dużej pojemności.
Mówię tak teraz, bo wracał będę pewnie troszeczkę weselszy.
Generalnie dzięki, że mnie oglądacie. Mam nadzieję, że tego typu robienie koktajli w plenerze wam się podoba. Są takie warunki, że ani nie ma barów otwartych, ani nie ma nic ciekawego w siedzeniu w domu. Dlatego ja staram się właśnie coś robić ciekawego, wykorzystać ten czas. No i do zobaczenia w następnym odcinku. It's tasty!